Siemano widzowie, dzisiaj będziemy robić kupę w Robloxie, ale nie byle jaką kupę, bo zamiast kupy będą wypadały z nas brainroty. Dobra widzowie, dołączyłem tutaj już, ja w to jeszcze nigdy nie grałem i, i co my tu mamy? K- Muszę kliknąć, dobra, uwaga, trzymam. O, i myk. Uwaga, uwaga, i jeszcze muszę trafić w zielone, dobra, trafiam w zielone, uwaga. Jeszcze, jeszcze, o, z szympanzini bananini wychodzę, jest! Mamy to! Patrzcie, mam siedemdziesiąt osiem kilogramów. Ej, co to jest? Ej, ktoś tu ma, ktoś tu ma jakąś wielką kupę. Ja. Ej, dobra widzowie, co tu, co tu się dzieje? Dobra, tu trzeba kupić jakieś jedzenie pewnie, żeby były coraz lepsze brainroty. Mamy dziesięć tysięcy mamy, dobra, to kupmy sobie, o, to ciasteczko i sobie je zjedzmy ze smakiem i teraz sprawdźmy, co z tego wyjdzie. O, coś zielonego, widzowie. Uuu, jo! Neonowy tung tung sahur, widzowie, dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Ale wielki tung tung, ja nie mogę. Dobra widzowie, <laughs> musimy to jakoś tutaj sprzedać. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić, widzowie. A, tu mam przycisk sell, dobra widzowie, idziemy to sprzedać. A, tu się sprzedaje, tylko ktoś tu kurczę. Dobra widzowie, nie wiem jak się to sprzedaje, ale na, na razie naróbmy sobie rzeczy. Czerwone, uwaga. Co to będzie, co to będzie? O, gangstera futera. Wow, kryminalera, gangster futera, what the hell? Patrzcie, to, to jest ta nóżka, dobra, robimy jeszcze więcej. Niebieskie, widzowie, muszę się skupić. Uuu, ej. Przeźroczysty ten duch, duch cappuccino assassino zrobiłem. O kurcze, patrzcie jaki gigant. Dobra, dobra. Dobra widzowie, nie wiem, dalej nie wiem jak się sprzedaje, ale zróbmy jest jeszcze... O, czerwone, uwaga. Myk, myk, myk. Wow, co to jest? Frigo Camelo, miałem na niego trzy procent, że go zrobię. pięćset kilogramów, patrzcie jaki gigant, co to jest? Ja, widzowie. Dobra, jeszcze jedno. Uwaga, o, czerwony, czerwony. Jakiś mega. Co my tu mamy? Kim jesteś? Fruli frula, widzowie. Co jest? Fruli frula, sto kilogramków. Dobra, teraz mogę to sprzedać? O, widzowie, udało mi się. Jakaś kobieta tu stoi, zasłania to wszystko, ale dobra. Sprzedam całe moje inwentory, zobaczymy cały mój ekwipunek, zobaczymy ile dostanę z tego. O, co? czterysta trzydzieści tysięcy za całe moje kup kubki? Dobra, musimy coś kupić tutaj. Jakieś pyszne jedzonko. Ej, widzowie, mam tu jakiegoś legendarnego nuggetsa. Co to jest? Uuu, patrzcie. Zjem go. Kurde, zjadłem go. Dostanę coś? Zobaczmy, co z tego wyjdzie. A, szympanzini bananini znowu. Dobra, widzowie, lecimy dalej, lecimy dalej. Czerwone. Uwaga, co to będzie? Coś malutkiego. Nie widać go nawet. O, widać, widać, widać. O! Sfinino bombardino! O kurcze, ale gigantus. Dobra, lecimy dalej. Pyk, pyk. I balerina cappuccino, what? O, ale malutka. Balerinko. Dobra, wypijmy tutaj jeszcze kawkę, wypijmy. Może lepiej pójdzie. O, zielone coś. Coś chyba, to chyba coś słabego. O nie, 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 nie takie to słabe znowu. Ale gigantus. Neonowy fruli frula, co? Gdzie on neonowy jest niby? O, to bubel. Dobra, ja chcę coś zjeść dobrego. trzydzieści razy luk. Dobra, zjemy sobie donuta i robimy kubkę. Pyk, pyk. Dobra, dobra. O, wychodzi tripitroppa. Tripitroppi. Mamy go. Dobra, jem kolejnego donata. Mam, a widzowie, patrzcie po prawo, mam tam mm, pięć, trzydzieści laka, what? Dobra, robię dalej. Raz, pyk, pyk. Kubka, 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 kubka. I jest! Kolejny tripitroppi. Dobra, lecimy dalej. <gasps> O nie! Dobra, muszę się postarać, bo podobno jak go nie złapię, to, mi, to stracę go. To jest gold!
O kurde, widzowie. Gold Ballerina Cappuccina. Czy wy to widzicie? To jest moje. Ja! Dobra, idziemy to wszystko sprzedać teraz, opylić to wszystko. Chciałbym to wszystko sprzedać. Tak, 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 tak. O, widzowie, milion prawie mamy. O, ej, nie sprzedało mi tego. Sprzedajcie mi tą balerinę, ona jest złota, ona będzie droga. Dobra. O mój Boże, widzowie. Dostałem za nią prawie siedemset tysięcy i mam milion pięćset tysięcy dolarów. Co tu mamy? Ej, spin, widzowie, patrzcie. Uwaga, co z tego wypadnie? pięćdziesiąt milionów, co? Dobra, tu jest jakaś O P arena, widzowie, tu można wejść? Nie. O, za robuxy, masakra. Czy tu są jakieś inne światy? Ja potrzebuję kupić... O, właśnie coś takiego potrzebuję kupić. Takiego takosika. Zjemy go. Podobno daje mi pięćset luka. Dobra, dobra. Uhuhuhu. Diamentowy szef, szef krabakadabra. Ja. Ej, kolejny ten leci, kolejny takos leci. Musimy go zaraz zjeść, żeby mieć jeszcze lepsze. O, jakiś pierdek mały. Bierz, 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 bierz. Dobra, takosik. Jemy takosika. Drugiego już. O, to będzie coś mega. Zobaczmy. Nie, no to jakiś maluszek. Co to takie małe? Ja tyle tego zjadłem już. Dobra, kupmy jeszcze to. I to jeszcze kupmy. I zjedzmy to wszystko. I teraz zróbmy co nieco. Niebieskie. Chyba coś O P, widzowie. O kurcze, niebieskie din din din. Nie! Ajajaj. Nie trafiłem. Przegrałem. Jemy donuta. O, inwentor, dobra. Jemy donuta. Czerwone coś. Ej, frytki jakieś jadą. I uwaga, uwaga, uwaga. A no to kolejny jakiś tripi-tropi malutki. Co to, co to za, co to? Samo nic mi nie, samo jakieś słabe coś. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Złote, ej, złote, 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 złote. O kurde. Złoty frigo camelo, widzowie, ale gigantos. Dobra, jemy frytasy i jemy to jabłuszko. O nie, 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 stop, stop, nie chcę tego. Puść mnie. Dobra, jemy jabłko i robimy. Złote znowu. O ja, widzowie, będziemy bogaci. Dobra, myk. O, złoty din, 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 din. Mamy czterdzieści pięć milionów, widzowie, jak ja pierniczę. Dobra, robimy dalej kubkę. Pyk, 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 pyk. I myk. Ale słabe, no. Dobra, jemy, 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 jemy. To nie je, ten nie je. Ale ja jem. Dobra, jemy. O, słyszałem gong mnicha Shaolina. Ej, niewidzialny jakiś skurczybyk. O, ghost, liry, lira, lira. Widzowie, śnieg pada jakiś, co jest? Idziemy to wszystko sprzedać teraz. Eee, sprzedaj całe moje ekwipunek. O, milion dostaliśmy. Widzowie, co ja mam robić z tymi pieniędzmi? Ja mam tak dużo pieniędzy. Widzowie, dostałem pięć milionów jeszcze i dziesięć, yy, i dziesięć minut yy, laka, dobra. Mm, to zjedzmy sobie tutaj donacika, donacika, ciasteczko yy, i jeszcze tą nóżkę. Zjedzmy wszystko, widzowie. Musimy się tak napchać, że, że zrobimy takiego mega peta. Dobra, widzowie, nazbierałem mnóstwo jedzenia. Teraz zjedzmy to wszystko. Zjedzmy to wszyściutko i weźmy się do pracy. Dobra, czerwone. No dobra, dobra, dobra. Myk. Uuu, din, din, din. Din, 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 ma din. Dobra, robimy, robimy. O, jak to stra- jak to, jak to przegram, to nie dostanę tego peta. To jest jakiś O P pet, widzowie. W sensie O P brain rocik tu jest. Uuu, Bananita dolfinita. Jest! Mamy ją! Ale prawie tona! Tona bananity delfinity, co jest? Dobra, jemy, jemy. Jemy, jemy i robimy. Zielone, zielone światło dostałem. O, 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 o.
Uuu, din, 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 trzysta kilo. Ja, patrzcie, co my mamy tu. Ale jesteśmy na jedzeniu, widzowie, że takie dobre pety lecą, co? Jemy dalej, lecimy. Złote, uwaga. Złote, złote. O, złoty trypi tropi. Dobra, idę to sprzedać, zobaczę, ile będę miał pieniędzy. O, mamy dziesięć milionów kolejnych. Mam pięćdziesiąt milionów, widzowie, ale tu nie ma takich dobrych jedzeń. Patrzcie, widzowie, hot dog. sto, sto razy laka i tutaj pięćset laka. O kurcze, ale jestem teraz, będę bogaty. Kupuję to dosłownie najlepsze tylko. To są same chyba legendarne. Co on robi? Chłopie, na jedzenie mi narobisz. Złaź stamtąd. Wow, wow, coś mu tu wychodzi. Główka, główkę widzę. Dobra, zjedzmy hot doga i takoska i, i róbmy. Weźmy się do roboty. Pyk, pyk. Dobra, dobra. O nie, no straciłem go. Kurczę. Jeszcze raz. O, widzowie, coś, coś niebieskiego. Ten y, trypitropi czy jakoś tam. Fruli frula. Uuu, diament, diamentowy fruli frula. Fluri, fluri, frula. Dobra, lecimy dalej. Myk, myk. Dobra, dobra. O, neonowy trypi tropi, dwieście trzy kilo. Jedzonko jakieś dajcie mi. Dobra, robimy, robimy co nieco. I uwaga. No nie no, słab, słabiaki jakieś same. Widzowie, odebrałem trzy razy pieniądze na dziesięć minut, będziemy dostać więcej. O, tu mamy takosa i, i jabłko. Dobra, zjedzmy to. I zróbmy, e, zróbmy brainrota. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. O, no co to? Ale słabe. O, widzowie, orange sześćset pięćdziesiąt. Dobra, jemy to wszystko. Teraz jak nie wypadnie mi coś mega, to naprawdę się zezłoszczę. Dobra, to jeszcze zjemy. I teraz robimy. Zielone, no dobra. To trochę słabo w sumie. Mamy balerinę cappuccino zdaś, ale jakąś neonową. No dobra, może być. Kupmy sobie to i to. Dobra, zjedzmy to. I jeszcze tutaj mamy jednego don- donata. Teraz? Teraz musi być coś mega. Ej, takiego koloru to jeszcze nie było, widzowie. Ej, jo, to koń wirtuoz. Koń wirtuoz diamentowy. Jo, patrzcie to. Koń wirtuoz. Idźmy to, idźmy to wszystko sprzedać. I zjem hot doga po drodze. Mamy coś tutaj w nagrodach? Nie, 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 jeszcze nie. Dobra, witam cię serdecznie. Chciałbym sprzedać moje, moje, moje cały ekwipunek. Ja, pięć milionów. Wow. Dobra, bierzmy szybko tą nóżkę i sobie ją zjedzmy i zrob, zróbmy tutaj brainrota. Czerwony, u. Ej, krokodilo bombardilo, o kurde. Tego to jeszcze nie mieliśmy. Dobra, musimy coś, musimy jeść, jeść, jeść. Dobra, robimy. Czerwone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, szef krabakadabra. O, jabłuszko. Zjedzmy sobie je. O, jeszcze donacika zjedzmy. Widzowie, jesteśmy tacy bogaci. Ej, tego koloru to chyba też nie było, widzowie. To będzie diamentowy coś. To to takie malutkie. Gangsta Ratini Ghost. Co to? To to Team Cheese jest przecież. To jest Team Cheese. Dobra, zbieram, widzowie, jedzenie, żeby mieć jeszcze większego laka. Ale powiem wam, że słabo, słabo tutaj. Tu nic nie ma do kupienia, widzowie. Tu patrzcie, jakiego ktoś ma tutaj kunia wirtuoza tutaj. Ja cię kręcę. Dobra, jemy donata i dwa ciasteczka jeszcze do tego. Ciasteczko i jeszcze tutaj pałeczkę, dobra. <clears throat> I robimy. O, ej, to jest jakiś mega podobno. Wow, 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 wow. Widzicie to, to moje? Uuu. Trulimero, trulikana, sto na sto pięćdziesiąt, tysiąc sto pięćdziesiąt kilo. Widzicie to? To jest całe moje, ta, ta, ten cały kot to jest mój. O kurcze. Zobaczmy, za ile go sprzedam. Samego jego tylko. Przepraszam, przepraszam, ja tu, ja tu idę sprzedać. Proszę mi to sprzedać. Ło, prawie milion tylko za niego, kumacie to. Dobra, sprzedam tylko całe jeszcze moje, moje, mój ekwipunek. Okej, mamy, widzowie, pięćdziesiąt cztery miliony. I co ja mam z tym zrobić, widzowie? Przecież ja tu nic nie ma do kupienia. Dobra, widzowie, zjadłem orange, mam tu właśnie orange za parę, mil, parę, parę milionów i robię, robię co nieco. To może, to jest chyba okej, to jest chyba pro. I uwaga! O, Wow. Diamentowa balerinka, niby, niby poz, nie, niepozorna, malutka, ale jednak, widzowie. Dobra, jemy drumsticki, drumsticki, burgerka i robimy. O, zielone, ale się trzęsę cały. O, ho, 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 bananita, dolfinita, diamentowa, czy jakaś tam świecąca. Wow, ej, mamy ten orange znowu, widzicie to? Dobra, robimy pyk, a spokojnie. Mamy to! Jest, diamondowa, ajajaj, mamy ją. Dobra, jem więcej, widzowie, jem więcej. Czerwone. Co to? Co to za karzeł jakiś? Znowu jakiś malutki bombardilo. Nie wiem, widzowie, co ja tu mogę zrobić więcej. piętnaście milionów dostałem. Dobra, widzowie, nazbierałem mnóstwo jedzenia. Wy pamiętajcie o subskrybowaniu i zostawieniu lajka w górę i napisaniu komentarza, czy, e, czy podobała wam się ta gierka w ogóle. Ja teraz to zjem i zaraz zobaczymy, co mi z tego wypadnie. Dobra, widzowie, najadłem się tak, zobaczcie tutaj po prawo, ile tego mam tu na, na, narobione. I zróbmy to. Dobra, to jest coś... Uhuhu. Ależ udin, din, din, din. Mamy go. Pół, pół, pół tony. Dobra, jeszcze, jeszcze więcej zróbmy. Zielone, uwaga. Zielone światło oznacza jedź. Dobra, dawaj, dawaj. O, dolfinita. Gigantyczna jakaś znowu. Dobra, mamy znowu jakiegoś, jakiś prosie nam wylosował. Zobaczmy, co to będzie. O, diamentowy ten, kamelo. Dobra, robimy dopóki nie skończy nam się ten, to szczęście. Ale to już chyba minęło właśnie. Dobra, idzie, idę, idę to zaraz sprzedać. I myk. Co to? Co to takie malutkie? trzydzieści kilo? Ej, no bez sensu. Dobra, idę tam, idę to sprzedać, widzowie. Opylimy to i zobaczymy, ile będziemy mieli kasy. Uwaga. Tak, poproszę wszystko, wszystko. Wow, mamy sześćdziesiąt milionów prawie, widzowie. Dobra, widzowie, mamy mnóstwo, mamy znowu mnóstwo jedzenia i teraz zjedzmy to wszystko i sprawdzimy, co z tego wyniknie. Dobra, róbmy to. Coś niebieskiego, coś takiego ciemno-niebieskiego, dobra. Może jakiś diament? No co to? No dobra, diamentowy lira lira niech będzie. Jeszcze jedno, jeszcze mamy, jeszcze tutaj jedno. Oj, to jest jakiś pro chyba. Pro brainrocik. Uuu, il cacto hipopotamo. Dobra. Zróbmy ostat-, ostatniego tutaj. I co to jest? O nie, no znowu ta świnia bomb-, bombina. Dobra, mamy te trzy z tego. Mamy jakąś tutaj nagrodę chyba. Nie, jeszcze nie. Widzowie, za minutę dostaniemy jakieś, jakieś super jedzenie, co, co mi da dziesięć razy szczęścia. Zobaczymy, co to będzie. Dobra, widzowie, odbieram to, ten ekskluzywny. Jakiś mega ananasik tu jest. Pineapple mamy. Jem teraz taco, donata, drumsticka i tego właśnie ananasika. I teraz, jak mi coś nie wyjdzie mega, to będę zły. Dobra, uwaga. Okej. Dobra, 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 dobra. Uff, co to? Diamentowa bananita delfinita. Ej, no myślałem, że będzie lepiej trochę, wiecie? Nic mi nie dał prawie ten ananas. Masakra, widzowie. Masakra. O, tego jeszcze nie było. Bonk, bonka, bonkala. Boneka, boneka, ambalababu. Git, fajnie, trzysta kilo. Dobra, widzowie, tak właśnie wyglądało robienie brainrotów jako kupa. Także ja dziękuję, że wy oglądaliście ten mega film i żegnam się z wami, widzowie, do następnego odcinka. Pa!